Z samego rana porządkowanie na dysku, zgrywam z kart. Przeglądam wszystkie karty, tam miałem dysk podłączony, zewnętrzny, zgrywałem z kart, znaczy nie, w komputerze robiłem sobie miejsce na dysk zewnętrzny, z kart też na dysk zewnętrzny. U mnie workflow wygląda w ten sposób, że jak robię, nagrywam materiał na karcie pamięci. Z karty pamięci zgrywam do komputera, ale tutaj zostawiam sobie, tak żeby była kopia zapasowa. Dopiero po jakimś czasie, na przykład jak teraz, przenoszę gdzie indziej albo kasuję zupełnie. Iga Świątek oglądana jednocześnie, na razie słabo. Przed chwilą z Kasią rozmawiałem na temat pandemii. 57 tysięcy zakażonych ponad. Premier obiecał za dużo. Teraz jeszcze oglądam w Białce Tatrzańskiej wypadek, gdzie dziewczyna szuka sprawcy tego chłopaka, a tej osoby młodej, ale moim zdaniem to ona jemu zagrodziła drogę, bo miała go po prawej stronie, on jechał prosto, a ona jechała slalomem. I to nie jest, i to jest jej wina. To ona jemu zajechała. Przynajmniej, no, ja tak uważam. Nie lubię rozmawiać, witam Cię w nowym pięknym dniu o polityce. Nie chcę wchodzić w te tematy, ale normalnie scyzoryk mi się otwiera. Premier ogłasza, że w aptekach będzie można przeprowadzać testy. Czyli ludzie, którzy są chorzy albo którzy myślą, że są chorzy na COVID, robią testy. Będą mogli robić testy. Tylko okazuje się, że na ponad 13 tysięcy aptek dostosowanych jest tylko około 100, z czego 60 tylko zgłosiło chęć uczestniczenia w tym programie. Jak można wprowadzać program, nie pytając się, czy w ogóle apteki są przygotowane na coś takiego? No, jak to jest zarządzane, że mówi się o czymś, co jest praktycznie niemożliwe do wykonania? Zainstalowałem nowy system Mac OS. I co tutaj jest nowego? Udostępnianie ekranu, jakieś siatki, nie wiem, czy coś jest wielkiego, no ale już zrobiłem aktualizację, dawno nie było nowej. Zaraz będziemy się z Miłoszem bić. Obejrzałem, Miłosz, film, Stanowski był u tego burmistrza. I ja wiem, że 99% osób się nie będzie ze mną zgadzało i będzie po stronie Stanowskiego, ale moim zdaniem ten oto gość okazał się zbyt dużym przeciwnikiem. Nie ze względu na wagę, posturę, tylko naprawdę Stanowski, jemu brakowało argumentów, moim zdaniem. A posuwanie się do tego, że wchodzi na prywatne rzeczy, jakieś długi ewentualne, było słabe. Także Stano tym razem w moich oczach mocno przegrał. Nawet wziąłem i zadzwoniłem do pani sekretariatu. No, chciałem spytać się coś tam burmistrza. Nie mógł rozmawiać, niemniej odbiera telefony i powiedziała, jak już my skończyliśmy rozmawiać, to powiedziała: uf, dziękuję panu za ten telefon. Bo to jest jedyny telefon, który jest jakby taki pozytywny, no nie? W tym sensie. Chociaż ja jestem za Stanowskim, żeby nie było. Mi się podoba to, co on zrobił. Tak, ale tutaj w tym konflikcie No, wydaje mi się, że kurczę tak, ten burmistrz był dobry, 50 lat. Merytorycznie.
Co?
<laughs> No nie, dobra, walczymy. Jest dynamika. Chodź tutaj bliżej.
13 minut zostało.
Ja tutaj nie będę walczył. <laughs> Już jestem spocony. Unik. Unik. O.
Dawaj jeszcze 10 sekund.
Tutaj, no zobacz.
10 sekund! 10 sekund!
Nie.
10 sekund!
O!
O, sorry.
Przypomnę.
Dobra, i tak jest w walce! Tata! To jest walka!
To jest typowy Miłosz.
To jest walka! Dawaj 10 sekund!
To jest typowy Miłosz.
10 sekund!
Ale prawdziwe, nie twoje.
10 sekund!
Prawdziwe. Marcel, licz 10 sekund.
Raz! Dwa! Trzy!
Marcel, licz.
Cztery! 6! 5! 6!
Już! Koniec.
7! Mocno! No to nie było 10 sekund! To nie było 10 sekund! Jesteś niby zadowolony? Jeszcze 4 sekundy!
Nagrywaj.
No to nie było 10 sekund!
Nagra. To było 10 sekund.
Dopiero teraz się zaczyna trening, rozumiesz? Dopiero teraz! Jak boli właśnie, jak się zmęczyłeś!
A jesteś na...
Jeszcze!
Zobacz jak ja... Ej.
5 sekund!
Zobacz jak ja wyglądam. Zobacz.
Nie wiem, mniejsza trzymaj aparat.
No nie!
No nagrywaj.
5 sekund ma być!
Ale ja muszę iść zjeść coś.
Nie ma być 5 sekund! Odkładaj tą kamerę! Albo...
Okej, odkładam kamerę.
5 sekund, mocno!
Nagrałaś?
Dawaj, spociłeś się, pięknie!
Ej, spociłem się naprawdę.
Dobra, dawaj! 5 sekund, ostatnie!
Już nagrywasz, Marcel?
Tak.
Najlepsze! Najlepsze w twoim życiu! Najmocniejsze, dawaj mocno! Nie dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze! 5, 4, 3, 2, 1!
5, koniec. Dziękuję ostatni.
Jeszcze ostatnie, ostatnie, ostatnie!
Widzisz jak jest? Widzisz jak wygląda moje czoło? Widzisz jak wygląda moje czoło?
No.
No i pięknie, i teraz ja już tak muszę spocić.
O! O! O!
Ciebie to już nie nagrywa, ciebie nie ma sensu.
Poczekaj tylko. O. Czekaj, muszę się wytrzeć. Ja w ogóle leci mi po tym. Po tyłku.
Nie, nie.
Jestem cały spocony. Zobacz.
Nie, tutaj nie nagrywam.
A ty nagrywasz, ale?
Ja!
A u nas w domu, o, tak się oto bije kobiety. <laughs> Ty, ej, wy naprawdę walczycie. Dwa koguty. Ty. No. Go, go.
Stop! Mama wygrała, mogę iść i grać.
O.
Mama, przywal tacie w końcu.
To za te wszystkie noce, gdy tata chrapał.
I już noc zbierane byłby.
A to, przywal tacie to, za wszystkie noce, gdy tata chrapał.
O!
I nagle poszedł na dole.
Mama, dawaj, bo tata ci nie uderzy. Bo był damskim bokserem.
Nie musisz mama w rękawicy, musisz w brzuch.
Nie, bo ja się boję, bo tata też może mi zrobić krzywdę.
Nie zrobi, bo się boi uderzyć w kobiety.
Nie, może mi zrobić krzywdę.
Chociaż w sumie on jest damskim bokserem,
Fuck you.
No właśnie.
to... Może <laughs> się znokautować niechcący.
Wiem, jaką przybiera taktykę, żebym się zmęczyła, jakby skakała.
Mama, znokautuj w końcu tego tatę.
No może mnie rozpraszają te pany.
Ej, a mnie jakoś normalnie bije, jak się z nim bije.
Nie, bo on mnie chce ten. Czuję to. Czeka, aż opuszczę gardę.
Ale ty mama prawie w ogóle nie masz gardy. Dobrze, mama, dojazd! Dojazd! Dojazd, mama! Dobrze, wygrywa mama.
Mogę grać! Tata, dobrze, osłabnij się.
Przestań z tym graniem.
Mama ma wygrać. Rozumiesz to?
Tato!
Co?
No, jak mama tak dostała, to...
Mogę ją walić?
No nie! Bo zaraz ja cię walnę.
Okej.